To spotkanie mm, poprowadzić według następującego porządku. Tu jest przyjęcie porządku, przyjęcie sprawozdania z wykonania planu rzeczowo-finansowego oraz sprawozdania finansowego S P Z O S w Janowcu, przyjęcie wniosku dotyczącego nagrody rocznej dla kierownika S P Z O S w Janowcu oraz podjęcie stosownej uchwały w tej sprawie i sprawy bieżące, które będziemy omawiać już w ostatnim punkcie. Czy ktoś z członków Rady Społecznej ma jakieś uwagi do tego porządku? Nie widzę. To w takim razie kto jest za przyjęciem porządku obrad? Proszę o podniesienie ręki. To znaczy dwie, dwie osoby. Kto jest przeciw? Trzy osoby. Kto się wstrzymał? Jedna osoba. To znaczy w takim razie może panowie, jeżeli są przeciw, to dlaczego są przeciw? Skoro nie, nie było żadnych uwag, no to nie róbmy sobie żartów. Albo, albo wnosimy uwagi do, do, do porządku, albo... No proszę bardzo, pan Karpeta pierwszy.
Chciałbym usłyszeć, jak na podstawie jakiej podstawy prawnej pan powołał dzisiejsze spotkanie, ponieważ Rada Gminy odrzuciła trzydziestego i tam, tam był definitywny koniec tej sprawy. W związku z tym prosiłbym o podstawę prawną, zacytowanie, że, że, że dzisiejsze, że dzisiejsze spotkanie jest, ma podstawę prawną.
No to może przy...
Bo z tego, co widzimy, to tu się robi co innego, bo nigdy nie widziałem takiej liczby ludzi na tych, na tego typu.
Nie ma co się bać.
Po pierwsze, jest to społeczne, grupa, spotkanie jest otwarte, nigdy nie było zamknięte. Kto chciał, zawsze może uczestniczyć w obradach Społecznej Rady Z O Z U. Regulamin Społecznej Rady Z O Z U nie zabrania nam tego, nie utajnia posiedzenia. W związku z powyższym nie rozumiem tutaj wątpliwości. To jest jedna kwestia. Jeżeli chodzi o stronę merytoryczną,
No nic, to ja
jest podany, na jakiej bazie zostało dzisiejsze spotkanie zwołane.
zajmę Ja inaczej
Na podstawie paragrafu dziesiątego Regulaminu Działalności Rady Społecznej działa, działającej przy S P Z O S. Może przeczytam, że o posiedzeniu Rady Społecznej S P Z O S należy zawiadomić jej członków z siedmiodniowym wyprzedzeniem, pisemnie lub telefonicznie. Panowie, Państwo zostali zawiadomieni te, y, pisemnie o y, takim spotkaniu.
I dlatego jesteśmy.
Tak jest. I dlatego jesteśmy.
No ale i tak
Mogę?
Proszę bardzo.
gdzieś to
Drodzy Państwo, dzisiejsze spotkanie jest niezgodne z prawem, e, ponieważ Ponieważ Rada, nie mówię o Radzie S P Z O Z U, tylko mówię o Radzie Gminy, powinna podjąć uchwałę do trzydziestego czerwca o sprawozdaniu Ośrodka Zdrowia. Przed trzydziestego czerwca, drodzy Państwo, Rada S P Z O spotykała się dwa razy. Dwa razy nie przyjęła sprawozdania. Powiem szczegóły. Zostało nam przedstawione sprawozdanie w taki sposób, sposób bardzo rażący dla nas, jeżeli chodzi o majątek gminy, jakim jest e, e, Ośrodek Zdrowia jako całość, jako całość, czyli budynek.
Tylko budynek. Nie jako całość.
Niech pani mi nie przerywa. Niech pani mi nie
Będę,
Ale proszę,
przerywa.
będę przerywała.
proszę, chwilkę, spo-, proszę o spokoju.
Niech pani mi nie przerywa, pani Mario.
Będę.
I panie radny, proszę, tutaj mówimy o porządku obrad w tej chwili.
Budynek.
O porządku obrad mówimy.
Nie jest
Chcę wyjaśnić ludziom, dlaczego zachowałem się tak, a nie inaczej, panie wójcie, i dać mi dojść y, do głosu, dobrze?
No proszę, ale pamiętajmy, że jesteśmy w punkcie przyjęcia porządku obrad.
Dobrze. Nieprzyjęty został porządek obrad, chcę panu powiedzieć.
No to dlatego pytam, żeby pan wyjaśnił dlaczego.
Więc mówię.
I proszę na temat.
Dwa razy nie został przyjęty, drodzy Państwo, sprawozdanie. Na pierwszym spotkaniu w, w Urzędzie Gminy wręcz Rada została obrażona w ten sposób, że jesteśmy nieukami, głąbami, nie jesteśmy księgowymi. Drodzy Państwo, ja nie muszę być księgowym i nie muszę być, nie muszę być
Ale pan cytuje mnie, przepraszam.
Nie, to cytuję Kłopotowską.
po studiach. Mnie, wybran, mnie wybrało społeczeństwo i ja mogę być po podstawówce i równie dobrze, dobrze po podstawówce mo- mogę być wójtem. Drodzy Państwo, wyłapaliśmy te wszystkie błędy, przedstawiliśmy to, e, e, przedstawiliśmy to wyraźnie, swoje stanowisko. Pan wójt nawet e, chciał nam tutaj laptop przynosić na tym spotkaniu, udowadniać, że racja jest po stronie drugiej. No niestety, e, na posiedzeniu kolejnym e, Rady S P Z O Z U zostały nam przedstawione dokumenty przez panią księgową, pani Marii, które potwierdziły jeszcze tym bardziej nasze obawy i nasze racje, drodzy Państwo, bo ten budynek nie jest własnością S P Z O Z U, pani Marii Kłopotowskiej, tylko jest własnością gminy. A dlaczego tak się stało, drodzy Państwo, że ten błąd wynikł? W dwa tysiące ósmym roku, jak budynek został przejmowany umową, czyli podpisaną poprzez panią Marię Kłopotowską jako kierownika i wójt, czy piątym,
W dwa tysiące piątym.
Użyczenie.
czy y, między wójtem gminy o użyczenie tego budynku. Drodzy Państwo, te umowy zostały podpisane przez panią Marię, ale taka, tak naprawdę pani Maria do dnia tej ostatniej komisji nie wiedziała w ogóle, podpisując to wszystko, Jak ona działa? Bo ma... I co się stało? Poprosiłem panią Marię, żeby sprawdziła u siebie, czy ma może taką umowę, bo pani księgowa, drodzy państwo, niestety została wprowadzona w błąd. I tutaj chcę obronić panią księgową, bo to nie jest jej wina, absolutnie. Ona zrobiła te dokumenty tak, myślę, że tak, zrobiła, bo została tak poinformowana. Bo nie sądzę, że zrobiłaby to z chmury. Co się okazuje? Umowa jest u pani Marii w czterech egzemplarzach. Umowa, umowa nie wróciła do, ani do y, pana wójta, a co najgorsze, w ogóle nie została poinformowana pani księgowa o tej umowie. Jakby miała tą umowę, drodzy państwo, to ona by te dokumenty, wiedząc jaki jest stan prawny tego budynku, przedstawiłaby to sprawozdanie tak, jak się należy. Co się dzieje, drodzy państwo? trzydziestego jest ostat... trzydziestego jest ostatnim dniem czerwca i jest sesja Rady Gminy. Co się dzieje, drodzy państwo? Ja jako Waldemar Fijoł, radny, wiedząc jaka sytuacja jest, wiedząc, że na moim posiedzeniu komisji, moja komisja nie zajmowała się tą sprawą w ogóle, bo to było wszystko zawieszone w powietrzu, nie opiniowaliśmy tego, a żeby uchwały, jakie można podjąć na y, sesji, muszą być opiniowane na, kom-, na, opiniowane na komisjach. Na mojej komisji nie było to opiniowane. Ale ba, drodzy państwo, część radnych, nie opiniując nawet w swoich komisjach, była za tym, żeby głosować tą uchwałę. Tą uchwałę, drodzy państwo. To jest ta uchwała. Ja mówię, że to jest bzdura totalna, bo komisja S P Z O Z u nie podjęła żadnej opinii, nie, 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 nie zajmowaliśmy się tym w ogóle, bo to wszystko wisiało w powietrzu. Ba, dwa razy Rada S P Z O Z u odrzuciła, drodzy państwo, sprawozdanie. Nie zawiesiła go. To jest odrzucenie. To nie ma tak, że... No, to jest tak, że wie, wiecie państwo, odrzuca się sprawozdanie lub przyjmuje się sprawozdanie, drodzy państwo. Tutaj jest sprawozdanie odrzucone. Tutaj pani Marii Kłopotowskiej się krzywda nie dzieje, drodzy państwo. Nikt jej nie zwalnia i zwalniał nie będzie. Drodzy państwo, to jest w ogóle, ja nie wiem, przez cztery lata jak jestem, nikt nie przyszedł na Radę S P Z O Z u i nie zainteresował się. Teraz jest wielkie zainteresowanie, bo co? Bo ktoś chce, chce zwolnić panią Marię Kłopotowską?
Ale panie radny, proszę przejdźmy do faktów.
Absolutnie nie. Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Proszę przejdźmy do faktów.
Drodzy państwo, ja tylko chcę, panie wójcie, proszę mi nie przerywać. Ludzie przyszli, wiem po co przyszli, chcą się dowiedzieć prawdy, więc ja to chcę im naświetlić.
To, to proszę mówić, jesteśmy w temacie porządku obrad.
Drodzy państwo, i teraz o ta uchwała, dobrze.
Słyszeliśmy. To niech pan przeczyta uchwałę, żebyśmy się zapoznali, proszę pana.
Drodzy państwo, jest to uchwała e, Rady Gminy Janowiec Z dnia trzydziestego czerwca dwa tysiące czternastego roku w sprawie zatwierdzenia sprawozdania finansowego Publicznego Zakładu Opieki Zdrowotnej w, w Janowcu za dwa tysiące trzynasty rok.
Tak.
Drodzy Państwo, ta uchwała została podjęta. Tu było siedem do siedmiu, ta uchwała nie została przyjęta, czyli jest odrzucona i dzisiejsze spotkanie jest bezprawne.
Ale
My nie możemy...
Całkowicie na No oczywiście.
Ale o czym Pani mówi? Drodzy Państwo,
A o czym ty Przez tyle lat
Panie radny,
uchwała zostaje odrzucona.
gdzie ten majątek
Drodzy Państwo, ja nie będę brał w tym udziału. Ta uchwała zostaje odrzucona przez Radę.
Gdzie byście byli przez tyle lat?
Jak to odrzucona?
Gdzie ten majątek był?
Mogę coś powiedzieć?
Chwilę, y, proszę Państwa, pozwólmy.
Ja odpowiem Panu.
No.
Ten majątek był tak, jak powinien być. Tylko teraz...
To powinien być zaksięgowany tak, jak powinien być.
Tylko... Drodzy Państwo, właśnie, chcę, chcę powiedzieć jedno.
I nie byłoby bałaganu. No. Przez tyle lat.
Ten budynek przez tyle lat był dobrze zaksięgowany, tylko co się stało? Raptem teraz został źle zaksięgowany. I dlatego też się
Proszę Państwa, proszę,
To kto zrobił?
Drodzy Państwo, dajcie mi skończyć jako radnemu, bo mam takie prawo.
proszę o spokój.
Ta uchwała
Pan tutaj nie jest jako radny. Przepraszam bardzo. Pan tutaj jest członkiem Społecznej Rady S P Z O Z U, nie radnym Rady Gminy.
w Radzie S P Z O Z U. Tak, i radny. Dobrze, drodzy Państwo, uchwała nie została przyjęta. To dzisiejsze spotkanie jest bezprawne. My jako tutaj Rada S P Z O Z U nie mamy nad czym bazować, bo tego nie powinno być, bo nad tym już Rada powiedziała dziękuję, nie przyjmujemy.
No to jak nie ma, to idź do domu, człowieku.
Pani Marii się nic nie dzieje. Po prostu nie został przyjęty, nie, nie zostało przyjęte sprawozdanie.
Proszę.
Ja się cieszę, że to wszystko zostało zmienione, że panie księgowe doszły do porozumienia i stało się tak, jak my. Raz, dwa, trzech radnych, e, drodzy Państwo, e, o tym mówiło. Calutki, calutki czas.
To za, za chwileczkę.
I ja, drodzy Państwo, nieprzyjęty został porządek obrad.
Jak się pan radny wyrazi.
Także dziękuję, jestem społecznym. Nie będę brał uczestnictwa dalej w tej dyskusji.
To może pan posłucha pani księgowej.
Do widzenia.
Pan...
Boi się pan czegoś?
Nie, ja, ja powiedziałem swoje zdanie i nie boję się
No to powinien
Boisz się, człowieku.
niczego.
Nie, to jest uciekanie, bo pani To jest uciekanie od odpowiedzialności.
Boisz się, człowieku. Bo narobili machinacji, a teraz na kogo innego zganiacie.
Dro...
Może gazetę dać, to pan sobie poczyta tam. Źródło wiedzy.
Który bym wiedział.
Teraz się zgania na kogo innego.
Jak można opuszczać
Takie uczciwe, kurde mać.
To znaczy, proszę,
Z P K S-u za łeb i poszedł.
proszę, proszę Państwa.
Ale nie wiecie, dlaczego tak jest.
No posłuchajmy.
Yy, trzydziestego czerwca nie było pani doktor Kłopotowskiej.
Nie.
Została nawyzywana od złodziei, od
Dlatego? Tak, tak.
Ale
najgorszych. A, potem, a ponieważ teraz jest i może się bronić, więc oni głowę w
Insynuacje najgorsze, jakie mogły być. No to uciekli. Tak.
No to się boją tchórze jedne.
piasek.
Ale, ale ja nie rozumiem jednego. Przez tyle lat wszystkie dokumenty były w porządku. Wszystko było...
to znaczy, proszę Państwa, może słowo komentarza, zanim Pani yy, dojdzie. Doszło do różnicy zdań interpretacyjnych, jak księgować pewne pozycje bilansowe dotyczące majątku.
No to wszędzie to... Tak.
Normalnie.
Faktycznie przyznano, uzgodniono ostatecznie wersję, uzgodniono wersję którąś, lepszą czy gorszą, ja w tej chwili nie chcę się do tego y, po, y, ustosunkować.
No i tak chodziło, no. Tak.
Obydwie panie, pani skarbnik, pani księgowa, pod tymi sprawozdaniami się w tej chwili podpisały. Czyli uzgodniono wersję yy, i tutaj właściwie problem wynikł z interpretacji
No.
Aferę robi.
przepisów tak naprawdę. Tylko i wyłącznie.
Każdy interpretuje po swojemu i nie, to nie znaczy, że źle.
I w tej chwili y, nieprawdą jest, że my nie możemy zwołać tutaj społecznej y, Rady S P Z O Z U. Możemy. Mieliśmy do trzydziestego czerwca termin, nie wyrobiliśmy się. Zwołujemy dalej, żeby ten temat zamknąć.
Tak.
No powiem szczerze, w tej chwili stanowisko tutaj grupy radnych jest jednoznaczne, że chodzi o to, aby upokorzyć panią doktor,
Bo gdyby chodziło tylko właśnie o dodatkowe.
Tak.
Tylko polityka i nic więcej.
upokorzyć biuro.
Tylko polityka.
Nie, to nie o to chodzi.
I, i tak naprawdę w tej chwili, no mówiąc poważnie, nie bardzo wiem, co mam zrobić, no nie?
To wcale nie to, bo jakby ludzie nie przyszli, to to by wyglądało zupełnie inaczej.
No to może, może byśmy usłyszeli drugą stronę, bo pan Fioł wygadał się i poszedł do domu zrobić siusiu, a może pani doktor by powiedziała, na czym rzecz polega, bo, bo chcielibyśmy to zobaczyć, dowiedzieć się.
Ale teraz zobaczcie, jak radni nas traktują.
Bo to nie są radni.
No to po imieniu, nie?
Proszę?
Bo ludzie im przeszkadzają.
Bo ludzie,
Ludzie im przeszkadzają po prostu.
Skoro żeśmy się już zebrali, no to...
Nie udało się namieszać.
ludzie przeszkadzają, bo tak to wyglądałoby tak, jak wyglądało na sesji.
Tak.
Tak jak ja powiedziałam na sesji, że dlaczego opluwają panią doktor, nieobecny nie może się bronić, tak?
Pod nieobecność.
No to może poplujmy
No chciały
Więc
na pana Fioła
pokazać swoją
wtedy byłoby łatwiej.
teraz.
klasę, nie?
To znaczy nie, proszę Państwa, w tej chwili no nie bardzo ma to sens, mówiąc popluwanie na pana Fioła, no nie, bo to jest yy,
No, nieobecny.
No nie, nie zniżajmy się do ich poziomu.
nieobecny, nie, nie, nie dokładnie. Ja myślę, że, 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 że tutaj
Się nie będziemy zniżać do ich poziomu,
Gdyby byli w
nie...
oczywiście.
porządku, to by zostali.